Co to jest? Komiczny Rock i Borys. Co to jest?
Such a downvoted movie halfway through. Is it already?
Oh, look, it's not.
Po
Yes.
He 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 he.
angielsku gadają.
I live in such wonderful ignorance.
<laughs> Jak Rock gada, ja pierdolę po angielsku. Ale on tak gada, moi drodzy, angielski. Poczekajcie, ja to muszę zobaczyć, co tu się dzieje. Patrzcie, to <laughs> jest ignorance. Ale jak on gada, tak ten głosikiem takim jest e, to zrobione dziwnie, że ten głosik jest taki... Rock tak gada, tylko w niektórych momentach, kiedy wypowiada jakieś ekscytujące słowa albo oh my god. Nie? Słuchajcie.
It's shocking. Fuck, I didn't know.
And I believe that this is
Okay.
Rock i Borys w różnych językach świata dzięki dubbingowi oferowanemu przez Eleven Labs.
Aha.
Fragment pochodzi z podcastu Nowości G T A sześć i serial Fallout.
Aha.
To jest, proszę Państwa, kurde, początek, początek, ale mamy, kurde, rozdzielczości do wyboru.
Pokaż.
No dobra, trzysta sześćdziesiąt p, to nawet chyba nie ma co dawać na pełny ekran.
ein
Aber du...
No.
Screenshot davon in der Gruppe gepostet.
Ich weiß nicht, warum du das...
Ich habe sogar einen Screenshot davon in der Gruppe gepostet.
Aber du... Ich weiß nicht, warum du das übersetzt.
Fa, jak fajnie gadają po
Und das weißt du.
Bo, aber er reviert.
niemiecku, nie?
Aber es ist so, dass jeder seine
Von neunhundert wahrscheinlich
Oh Jesus!
eigene Realität hat.
tausend Kommentare sind da.
Dobrze jest, dobrze.
Das ist schon so ein halbherziger Film. So ist es jetzt.
Nie no, y, Borys brzmi w tym języku dobrze. E, Rock w ogóle wychodzi na to, że jeżeli oni biorą e, do tego A I próbkę jakiegoś materiału, to ktoś, kto wziął tą próbkę, wziął z niewłaściwego e, Rocka. To znaczy Rock jak się wypowiada normalnie, to ma taki normalny głos, niski. Ale on jak jest podekscytowany, śmieje się albo e, od, odpowiada tak e, od razu tak, e, to ma wyższy głos, taki piskliwy. I wtedy on, e, jeżeli bierze taką próbkę, to w tym języku on brzmi nienaturalnie, nie tak jak Rock.
Ja.
Ich lebe in solcher wunderbarer Ignoranz, dass es schockierend ist.
Oh Jesus!
Ich denke, es ist wie eine
Verdammt, ich wusste es nicht.
Co?
Gemeinschaft.
Zaraz,
Mais toi,
D'écrire dans le
O?
je ne sais pas pourquoi tu traduis ça.
groupe avec ça. Mais Remigiusz, il doit y avoir maintenant probablement mille commentaires.
Et tu le sais, mais c'était comme ça le Tchatch Girls dit à sa réalité.
C'est déjà un film tellement
D'accord.
zaraz zwariuję, co jest nie tak z moim głosem? Borys musi
No tak, bo jest źle wzięty, zła próbka jest wzięta, Rock. Żeby dobrze zrobić A I, to trzeba mu dać długi materiał kilkugodzinny, żeby on się nauczył.
jakieś filtry mi nakładać na mikrofon. Jak sobie porównam moje nagrania z mojego drugiego kanału i z podcastu, to zupełnie jakby inny mikrofon. W ogóle co jest z tym głosem? Brzmi, jakby mnie ktoś wykastrował uprzednio.
diminué de moitié.
Oh, regarde-moi.
C'est déjà ça. <laughs>
No.
Je suis en général. Je vis dans une ignorance merveilleuse, c'est choquant.
Je pense que c'est
O!
Bon sang, je ne savais pas.
comme une, que una captura de pantalla con eso en el grupo.
Oh my god! O, hiszpański.
Ya sabes, pero es así, cada uno tiene su realidad. Hay mil comentarios. Ya es una película tan subestimada hasta la mitad. Ya
To jest nieważne, o czym oni gadają.
es eso, sí.
Coś tutaj po hiszpański coś się nie udało, nie?
Que es impactante. Joder, no lo sabía. Comunidad, я даже в группе я
Но ты... Я не
Rosyjski.
делал
понимаю, почему ты это переводишь.
Ja nie понимаю.
скриншот с этим. Но Ремигиуш сейчас, наверное, тысяча комментариев.
И это ты знаешь, но это так, что у каждого своя реальность.
Это уже такой фильм с минусом наполовину.
Спасибо.
Это уже есть, да.
Серьезно? Я вообще... Я живу в таком прекрасном неведении, что это шок.
Oj, wyszło na jaw.
И я
To mnie wykastrował. Dawać mi adres do tej firmy, która to zrobiła. No miłość boską, przecież totalnie pozbawiony jestem ko- kompletnie.
<laughs>
No zwariuję. I w każdym języku po prostu
Ale ty, te, no bo ty teraz tak gadasz, właśnie tak gadasz. I właśnie dlatego, że tak gada, to tą próbkę właśnie on widocznie gadali ciągle o czymś śmiesznym, nie?
robią ze mnie.
думаю, что это как бы э, сообщество.
Черт, я не знал.
حتى وضعت لقطة شاشة لهذا
ولكن أنا لا أعرف لماذا
O kurde, teraz mocne. Teraz będzie mocne.
على المجموعة.
تترجم هذا.
No kurde, jak kiedyś w takim programie satyrycznym był, że gościu mówił takim głosem, a prowadzący się śmiał do rozpuku, bo nie mógł wytrzymać. Ja
A, to jest to, tak, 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 tak.
Ja mówię zupełnie, mój głos jest inny, to jest jakaś, jakaś rzeźnia. Ja myślałem, że my tutaj rozpoczniemy ekspansję na, na, na Europę, ale to nie ma sensu z takim głosem.
أعرف أنك تعرف هذا، لكن الواقع أن لكل منا واقعه الخاص.
لريميغوش دلينشان على الأرجح هناك ألف تعليق. هذا الفيلم تم تقليل قيمته بالفعل إلى النصف.
حسنا.
Kurde mol, co jest grane? Jeszcze mój śmiech. W ogóle śmiechu nie ma zinterpretowanego. O Boże. To jest tylko dla
No bo, bo po arabsku nie ma śmiechu. Tam nie ma śmiechu, słuchaj. To jest poważna sprawa.
nudnych podcasterów, co się nie śmieją podczas nagrania.
にこのスクリーンショットを投稿
でもあなた、なぜあなたがこれを翻訳しているのかわから
O!
しました。
ない。
でもレミ牛酒、今はおそらくコメントが半以上あります。
わしにとって知ってる。でもそれはみんなが自分の現実を持ってるということだ。
これはすでに半分だけ減点された映画です。これはもうそうです。カロルブロダによる字幕。
私は全く、私はルドックほど素晴らしい物質の感覚で
O, szaleję zaraz.
あ、ダメ。
生きています。
そして、それはまるで、えっと、
私は知らなかった。
Co się stało z Rokiem?
コ ミュニティのようだと思う。Postato uno screenshot di questo nel gruppo. E lo sai, ma la cosa è...
O, ładnie, włoski spoko u tego.
Jezus Marian.
Ognuno ha la sua realtà. Ci sono mille commenti. Questo è un film già molto negativo. Mm. È già questo
Czemu Borys tak dobrze wypada, a ja totalnie?
No bo, no mówię, Borys cały czas mówi tym samym głosem.
Cały czas, zawsze. U Rocka jest taki niski głos, śmiech, pisk.
Albo mnie nie ma, albo ktoś mi coś zrobił. No to jest jakaś tragedia. Borys w każdym języku brzmi dobrze, a ja brzmię po prostu z języka na język coraz gorzej.
अद्भुत अज्ञान में जी रहा हूँ।
और मैं
मुझे
Stary pijany.
मानता हूँ कि
पता नहीं था। ठीक है।
Hinduski.
ये एक समुदाय की तरह है। Ano, dokonce jsem na skupině poslal snímek s tím
Co ty? Já nevím, proč to překládáš.
Czeski ją przekladasz.
Właściwie im bardziej słowiański język, tym bardziej zaczynam brzmieć tak jak ja. Każdy inny to, to, to jest jakaś katastrofa.
Víš
Och, mein
Remigiusz
to, ale tak je to
Gott.
je tu.
tak, že každý má svou vlastní realitu.
Teď je pravděpodobně tisíc komentářů.
Dobře.
Tento film už je tak polorozmělný.
Ale podívej, nesnáším to.
To už je, ano,
Žij v takové úžasné nevědomosti, že je to šok.
<laughs> To jest...
Do prdele.
myslím,
O Boże!
Że je to szok.
O shit!
Já
že je
Rozumiecie, żart polega na tym, że mówią w języku, który jest dla nas czasami śmieszny. <laughs>
to jakoby
nevěděl.
To jeszcze komunito to Bo- Boxdela się załapał. O!
심지어
하지만 너,
O kurcze,
그룹에 이거 스크린샷을
나는 왜 너가 이것을 번역하는지 모르겠어.
o kurcze.
던졌어. 하지만 레미구스 이제 아마도 천 개의
그리고 그것은 알다시피 그러나 사람마다 자신의 현실이 있다는 것이죠.
Remigusy!
것이고
O, do, tu trzeba uważać, bo w koreańskim potrafią być słowa, które potrafią być, wiecie, no, różnie wypowiadane.
이제 이 영화는 반으로 마이너스 되었습니다. 이미 끝났나요?
아, 정말 냄새나네.
그래.
히히히. 나는 실제로 존재하고 나는 이렇게 멋진 무지에서 살아가니까 정말 놀랍지.
Sportowe N-wordziki.
Ten dowcip w każdym języku jest chyba zacny. <laughs> Tak podejrzewam. Bo Borys w każdym języku się śmieje, więc musi być śmiesznie.
No.
이것이 마치 어, 커뮤니티인 것 같아요.
괜찮아.
Even in the group in the
But you,
O.
whole screenshot with this.
I don't know why you're translating this.
Uh, but Remigiusz, surprisingly, there are probably a thousand comments now.
And you know this. But it's like everyone has their reality.
This is already
Ej, ale zajebisty akcent zrobili taki, że to nie jest ory- pięknie, że to nie jest piękny angielski czysty, tylko akcent jest polski. Surowy, ponglish. Jest taki...
such a downvoted movie halfway through. Is
Oh, look.
Nie, nie, jest taki niemiecki ten akcent, słuchajcie w ogóle. To on tam zaczął od grupę coś tam, to w ogóle po niemiecku zaczął. Tu, patrzcie, słuchajcie.
Bo Borys w każdym języku się śmieje, więc musi być śmiesznie.
이것이 마치 어, 커뮤니티인 것 같아요.
괜찮아.
Even in the group in the
But you,
Gruppen.
whole screenshot with this.
I don't know why you're translating this.
Uh, but Remigiusz, surprisingly, there are probably a thousand comments now.
And you know this. But it's like everyone has their reality.
This is already such a downvoted movie halfway through. Is it already?
Oh, look, it's not.
Yes.
He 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 he. I live in such wonderful ignorance.
Hi, hi, hi. <laughs>
It's shocking. Fuck, I didn't know.
And I believe that this
Okay.
Nie no, nie no, Rock brzmi...
To jest, nie wiem, co oni z tym Rockiem zrobili, serio.
Is like
It's shocking, fuck, I didn't know. Ej, co jest grane? To mi to totalnie na jakimś wydechu za każdym razem mówię, tak jak jakiś krasnoludek z kreskówki.
No.
Co oni <laughs> zrobili ze mną?
Co oni ci zrobili?
Przecież ja jestem człowiekiem, który ma godność jakąś, no. <laughs> No, oszaleję po prostu.
Oj, Rock tam, jaka godność, jaka godność.
<laughs> To jest jakieś kompletne szaleństwo. Oh. Nawet teraz mówię, bo się bo mnie to rozbawiło. Może faktycznie ja tak mówię, jak się śmieję. O, rany boskie, no dobra, okej.
No.
Okay.
like a community. I even threw a screenshot with this on the
Co ty? Ja nie wiem, czemu ty to
<laughs>
group.
tłumaczysz.
Ale Remigiusz teraz
And you know, but this is
Ej, to jest najlepsze, że oni mają... Ja p***ole, jaki... Co jest niesamowite. Oni po polsku mówili w oryginale i teraz jest zinterpretowane na język polski. Zobaczcie, jak oni dziwnie mówią. W swoim języku, swoim głosem. Znaczy, no swoim. Rock to nie wiem, którym, kogo głosem gada, ale okej.
pewnie z tysiąc komentarzy jest.
significantly humid has its reality.
To już jest taki zaminusowany film do połowy.
Thanks.
To już jest tak.
Odnaleźnienie? Hi, hi, hi. Ja w ogóle jestem... Ja żyję w takiej cudownej ignorancji, że szok! Kurde, nie wiedziałem.
I believe that this
Okej.
<laughs> Zwariuję przecież. To jest, to jest jakiś, to jest jakiś kosmos.
Okay. To jest eksperyment społeczny.
To jest, to nie, nie, nie mam, słów mi brak, no. Już dawno nie widziałem niczego takiego. Nawet po polsku brzmi <laughs> jakoś dziwnie.
is like a community.
O matko jedyna. To jest jakaś zbrodnia, tu się dokonała.
No i co powiesz, Rock, na ten temat? Powiedz jakieś słowo na koniec.
Muszę to, muszę siebie kiedyś nagrać i sprawdzić na spokojnie na tych narzędziach. To nie jest budujące, okej? Nie chcę wysyłać jakiegokolwiek swojego nagrania, które ostatecznie ma tak wyglądać, no. <laughs> Czy można linka do tego? Ja to wrzucę na YouTube'a, to sobie tam zobaczysz. O Jezu. To jest na naszej grupie Rock i Borys na Facebooku, także, także odsyłam. <laughs> Odsyłam. Myślałem, że wy followujecie tą grupę też. Ach.
No nic, moi drodzy, ja wam powiem tak. Technologii A I jeszcze trochę brakuje. Zajrzyj do memy widzów. Co?
Nett als Kuriosität. Und ich empfehle es für schwangere Kinder.
Der Titel erstellt von der Amarat Org Community.
Für Kinder und schwangere Frauen. Ich meine, es hat ein Prozent. Okay, ich empfehle es niemandem.
Aber was ist los? Ja tak nie mówię po niemiecku. I te zehn Prozenten?